Siemanko, z tej strony Bandi, to jest drugi odcinek z naszego parku i pewnie się dziwicie, co tu robi ta czarna kolejka. Nie nagrałem tego z tą czarną kolejką, bo uwierzcie mi, że nie chcieliście by tego oglądać, bo nagrałem jeden odcinek, nie? I ten odcinek opierał się tylko na tej kolejce, a więc już tylko się nie chciałem wrzucać, więc zbudowałem tylko to. Pewnie myślicie, co z tą wieżą, miałem zbudować ją poza tym odcinkiem i no, nie zbudowałem jej, bo nie wiem, o co z nią chodzi. Ale dzisiaj postaramy się jakoś udekorować to bardziej i jakieś tutaj zrobić lepsze rzeczy. A więc ogólnie wpadłem na pomysł, żeby tu zrobić dalej dojście, żeby tu były jakby takie miejsce do kupowania rzeczy i odpoczynku. A tam, gdzie są te na razie jedzenia, to tam będzie atrakcji więcej, nie? Więc robię sobie teraz takie bardzo duże pole. Taki prostokąt z chodnika, które teraz trzeba najgorsze wyłożyć. Wiem, dużo hajsu na to pójdzie, ale musimy to zrobić. W ogóle będę się postarał każdego dnia trzy tego. O, to można przeciągać. O, to git. Dobra. W ogóle dzisiaj wrzuciłem film. Fajna. Pozdro. Jeszcze jeśli podoba wam się miniaturka z filmu o FNAFie, to dajcie lajka. Od razu damy tu kosze, żeby nam nie śmiecili. To są takie cwaniaczki, co oni lubią śmiecić bardzo. Więc dajmy tu dużo koszy, dużo koszy, bo to jest jak jadalnia, to dużo koszy musi być. Nie wiem, gdzieś na środku, bo oni naprawdę lubią śmiecić. Dobra, więc jest dużo koszy, dużo koszy jest bardzo. Niczym Maryla, że to być może dużo koszy, dużo koszy jest bardzo. Dobra, i od razu postawmy tutaj jadalnię, żeby później nie było, że oni są się zdenerwowani na mnie, że tam nie mam jadalni. Tu postawmy. Tu. Hot drinksy też mogą być. Jak będzie zima, to zajdzie to też. O, to już od razu nawet kupują. Ice cream. Spróbuję to wszystko zrobić, wiecie? Nie mam hajsu. Dobra, to ice cream sobie zaraz zrobimy. Ale zaraz jak to sprzedamy, to tak, już nie powinni się tam na mnie gniewać, że im to tego usunąłem, skoro i tak tam mają. To ja im to sprzedam już.
Di, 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 di.
A, to tak się sprzedaje, dobra. Weź nie, bo nagrywam. Betusiek jak zwykle robi jakieś dziwne akcje. Ile on ma lat? 17. Dobra. Tu trzeba Ogarnąć chodniczek. Chodniczek, żeby było tak ładnie, symetrycznie. Trzeba śmietnik ogarnąć, bo oni mi zaraz tutaj naśmiecą. To mówię. Gdzie to się robiło? No tutaj, dobra. Tu niech mają śmietnik, dobra. Okej. Mamy już dużo hajsu. Więc zróbmy sobie pizzę. Pizzę sobie zróbmy. Jak lubicie pizzę, zostawcie lajka w górę. I dobra. Tu sobie slushy postawimy. Hot drinksy mamy, candy floss mamy, popcorny. Popcorny też są super. I burgerki, to co tygryski lubią najbardziej. I mamy tutaj jakieś owocki jeszcze, super. To owocki sobie postawimy. Idealnie się wszystko zmieści. Tutaj będą burgerki. Wszystko do kupienia jest. Zaraz ławki dodamy. Jezu, nie mów drobniami. Boże święty. Dobra, ale tu postawimy sobie burgery, tylko że musimy mieć więcej hajsu. A więc sobie, jak będziemy czekać, to obmyślmy plan, co by tutaj postawić w tym. Możemy jakąś kolejkę dla dzieci, ewentualnie jakąś taką mini, mini. Bo tu sobie wyznaczyłem takie pole i zobaczmy, co tutaj się zmieści. To by się nie zmieściło, bo to jest za dużo, coś na dwie kratki, ale to tylko to jest. Tylko to znam na dwie krateczki. I no tylko to jest na dwie kratki, no. Jejku, to naprawdę duże jest, to tak nie można. To też jest duże. No to ewentualnie to, ale też mamy, dobra, postawmy na razie burgery, później będziemy myśleć. Dobra. Burgery są. A więc gituwa. Wiem, co możemy zrobić. Patrzcie to, patrzcie to. Możemy zejść pod ziemię. A tak, tak. A nie, to musi być, czekajcie, bo oni muszą po tym chodzić. A więc trzeba to tak usunąć i dobra, dobra. Czekajcie. Jeszcze do góry. Dobra, jest. Gicik.
Tak. Git. No i to niestety musimy na razie usunąć. Czekajcie, ludzie. Zaraz to już zrobię. Tak. Teraz postawiamy tą ścieżkę. Pięknie, im to nie przeszkadza. Cicho, ja wam tak... O nie, to trzeba trochę zwyższyć teren chyba. No, dobra. To wiem, jak to zrobić. Chyba wiem. Czyli mogę tu postawić trawkę, tak? Dobra, postawiłem. Chyba. Dobra, jest git. I już minut ma film, dobra. Trzeba tu jeszcze troszeczkę nie, teraz do góry, teraz do góry.
To jest Krzysiu.
Cicho. Tak? Tak, mam to zniżyć? Dobra, idealnie zrobiłem. Tak? Jest. I tak, dobra. Teraz postawiłem naszą ścieżkę. Cobblestone patch. No i świetnie, no i gitara. Jest podziemne przejście, jest. Ojejku, jakby to zrobić teraz? Czekajcie, chyba tak to zadziała, nie? Czekajcie. Dobra, tak to zadziałało. Okej. I mamy przejście tu. Ławeczki miałem postawić tu. A więc już postawimy Państwu wam ławeczki. Takie stoliczki sobie postawię. Nie mogę? A nie mogę, jak ludzie tu chodzą, dobra. Dobra, to gdzieś tam na środku. Nie wiem, o co chodzi. Może postawię jakąś inną rzecz. Może na przykład... Nie wiem, może na przykład taką ławeczkę? Też nie mogę. Nie wiem, czemu nie mogę. Po prostu taką ławkę. No mogę. To czemu tego nie mogę postawić? Nie wiem. Może musi być blisko jakiś tego. Patrzcie, i tu stoliczek. Nie mogę.
To nie. Dobra, naprawdę nie wiem, o co chodzi. Czemu nie mogę tego postawić tam? Nie mogę tego tu postawić. No dobra. To sobie ławeczki tu postawię, żeby siedzieli. Proszę, możecie sobie siedzieć tutaj. Na ławeczkach jeść. A obok ławeczek sobie damy takie czapeczki fajne, świetnie do kupienia dla dzieci. Dobra, a tu sobie damy... Dobra, to sobie... O nie, bo dobra. I toalet, więcej toalet, toalety, dobra, tu może być toaleta. Tu. Nie, czemu ona jest tak wysoko? Ej, nie! Nie, ej, latająca toaleta będzie. Co jest? Jak ją zniszczyć? Nie wiem, może po prostu wyjdę z niej? Teraz wejdę? Nie, to, tu, dobra. Dobra, już nie ma latającej toalety. Okej, tu druga toaleta, dobra. Kibel, za który trzeba płacić. Tu więcej kibli, żeby się wszyscy mieścili. Kibel, kibel. Tutaj jeszcze super, super dla pirata. Jeśli twoje dziecko chce być piratem, to kup to. Bo jeśli nie, to się spłacze. Że iście nie będzie kochać. Tylko zostawi mi ktoś lajka. Przecież moje jest takie piękne. Nikt mi nie zostawił lajka. Dobra, więc zróbmy sobie to coś. Halo, chcę zrobić tu coś. Więcej hajsu. No jak? 11 dolarków. Jest, zrobiłem. Kupujcie czapeczki. Ile to? Wiecie, ile ja na to wydałem? Więcej! Za 12 sprzedawaj te czapki. Jejku. Jakieś drzewka postawmy, żeby tutaj tak nudno nie było. Jakieś krzaczki tu. Właśnie, w tym. No jakieś krzaczeczki, krzaczki. Tu, proszę, jakieś skały. O. No i teraz to lepiej wygląda, no. Jakieś drzewka. No świetnie, świetnie jest po prostu. Jest kozacko. Tutaj takie... O nie, nie mogę tu. Dobra, to tu. Piękne. Tutaj takie kamyszki, no. I od razu to lepiej wygląda. Jeszcze tu jakieś... Nie, to nie, to nie, to nie, nie, nie. Dobra, no i od razu to lepiej wygląda. No patrzcie, to żyje. Żyjące bardziej. Dobra, ja bym kończył ten